Halo, dzień dobry.
Nagry nagrywasz?
No.
Chodź, zobacz, co jest u sprzedawcy.
Eladon?
E, tak, i zobacz ten taki pistolecik.
Czekaj, nie... No, Grey Zapinator.
On jest bardzo, bardzo rzadki, ale jest niezbalansowany. Jest po prostu O P. Kupujemy to. Mi to całą grę pokerowało, rozumiesz? To można nawet parę tysięcy zadać.
O kurde. No to co, moglibyśmy się w sumie przywitać, co ty na to?
No. Dobra, dobra, witamy się, ale kup nam takie dwa.
<laughs> Dobra, to dobra, dałeś mi już hajs. No to halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mangetsuu. Rozpoczął się on dosyć e, nieprzewidzianie, albowiem Mangetsuu tutaj znalazł coś niesamowicie O P, jak on twierdzi. Grey Zapinator.
Tak.
On zużywa manę, coś?
Tak, na manę jest, ale jak ja mam meteorytowy set, to mogę y, używać bez kosztów jakby.
No, to spoko. I ogólnie dzisiaj plan jest taki, że idziemy na... Ojej, e, tego bossa, który jest w dungeonie, który wcześniej nie dojechał. No,
Zrób sobie te akcesoria, połącz je od razu.
tej tutaj stacyjce?
E, tak, i widmowe buty wyjmujesz z akcesoriów i łączysz trzy rzeczy ze sobą. Anklet of the Wind, Aglet i właśnie te buty.
Czekaj chwilę. Yy, faktycznie, buty błyskawic. Yy, dziękuję ślicznie. Gdzie? Aha, dobra, tu je mam. I pyk, co one robią? Daj mi punkt obrony. Yy, mogą... Tak, dobra. Dużo rzeczy robią. <laughs>
<laughs> No właśnie, dużo rzeczy. E, I słuchaj, czy ty chcesz się pobawić w set meteorytowy, bo wtedy będziesz miał Zapinator za darmo, a jest to bardzo ciekawa broń, broń, o której nawet tam nagrałem filmik. E, ogólnie ona ma aż tam dziesięć czy piętnaście różnych mm, sposobów działania i to zobaczysz przy atakowaniu przeciwników, więc chodź na chwilę do piekła i e, może wymie- wymieńmy się setami.
Mhm. Mhm.
E, tutaj ze sobą ty weźmiesz ten meteorytowy, to będziesz mógł bez kosztów używać tego i zobaczysz, jak bardzo jest to mocne.
Dobra, mam już seta. Yy, tak, kosmiczny pistolet zużywa zero many. A Grey Zapinator też się na to liczy?
Tak, dokładnie tak. I to jest O P. E, Ta rzecz, którą mamy Grey Zapinator, jak jeszcze odpowiednio tego użyjemy, to bije bardzo, bardzo dużo. E, I znajdźmy jakiś, jakichś przeciwników i zobaczysz, jak dziwnie działa ta broń, bo jest to jedna z moim, moim zdaniem ciekawszych broni w tej grze.
Dobra. Mhm.
E, tylko wiesz, jak na złość, to nagle nie będzie przeciwników w ogóle. Oj, kolego.
Aj! Ja już umieram w tym piekle, gościu. To jest piekło istne.
To się uzdrów, uzdrów się, ha.
Sam się uzdrów.
A, i masz bata, nie wiem, czy trafisz w niego. <laughs> O, widziałeś?
Co?
Gdzieś tam się poodbijał ten laser i wszedł w bloki od, za tobą. I właśnie takie dziwne e, partikle będą się działy. Musisz tylko trafić przeciwnika.
No tak. O Jezu.
I jest też właśnie jeden, jedna z jakby takich mocy, które... Uzdrów się może, ha, kliknij.
Już nie mogę.
Nie masz potków?
Już się leczyłem. <laughs>
Aha. E, jedna z takich mocy, powiedzmy, czy tam właściwości, które mogą się zdarzyć, kiedy walniesz przeciwnika, to walnięcie, nie wiem, dziesięciokrotnie więcej niż normalnie byś zadał. Czyli jakbyś zadał czterdzieści, to może walnąć za, e, tam czterysta, czy nawet wie-, więcej to jest.
No rozumiem.
I ja to zrobiłem pod, e, kryta dodatkowo i potrafiłem tym walić parę tysięcy po prostu w przeciwnika i bossowi pół H P sklepałem, Skeletronowi też akurat.
<laughs> Na strzała.
Tak, dokładnie.
O kurde, no to mocarnie faktycznie.
To jest bardzo... Kolego! Jeszcze...
Chyba właśnie umieram. Dzień dobry.
To weź mi monety może wywal.
A nie, nie dzisiaj, mój przyjacielu. Akurat mi zszedł cooldown na heala.
A daj... A daj monety, jeśli masz przy sobie.
Jasne. O Jezu, ile ja tego mam przy sobie.
No, właśnie tak <laughs> czterdzieści jeden, Boże.
Boże, co za człowiek.
No, dokładnie. Dobra, mamy pierwszą czterdzieści, to jeszcze mamy parę minut, to się cofnijmy. I ogólnie łowiliśmy troszkę sobie do mikstur, pokazałem turbinie łowienie tak ukradkiem. E, I dałem, e, właśnie ż-, rzeczy, które są potrzebne do stworzenia mikstur i turbina nam stworzy
Tak było. O kurde, czuję się teraz, że mam wielkie... E, nie wiem.
zadanie. <laughs>
Chciałem teraz zarzucić, że wiesz, wielka e, siła wiąże się z, z wielką odpowiedzialnością. Jezu, ja dzisiaj w ogóle nie myślę, nie umiem mówić. Dobra, zatem mikstura gniewu.
Tak, mikstura gniewu.
Ile sztuk?
E, ile sztuk? Y, no do maksa, bo to tam dużo tego nie mamy.
No jedną wytworzyłem.
Jedną miksturę gniewu?
Tak.
A to...
I jedną wytrzymałości.
E, to nie jest możliwe, kolego. Ja ci dałem...
A jednak, panie kumplu, a jednak.
Ja ci dałem, dałem na parę mikstur, sprawdź, czy tam nie masz. A wywalałeś jakieś rośliny z E Q? Bo ja ci dawałem roślinki.
Możliwe, słuchaj, robiłem czyszczenie E Q.
O nie, no to może wywaliłeś, które były na nasze mikstury.
Aj, przepraszam.
A, szkoda. I to w sumie chyba tyle. Z walki platformę mamy gotową. E, to możemy sobie troszkę właśnie pospać i byśmy mogli wtedy właśnie już iść na walkę.
Tak, dokładnie.
Przewiniemy, jak obaj zaśniemy, no to...
E, działa to jak w Minecrafcie, bardzo proste. Dobra, i może w sumie e, wytłumaczę się. Spałem dzisiaj w nocy bardzo słabo i jeżeli byłbym trochę nieprzytomny, to przepraszam najmocniej, ale no teraz, e, no potem będziemy mieli problem z czasem na nagrywki i zwyczajnie, dobra, teraz już wstajemy. I już teraz staram się trochę na zapas nagrać, bo różnie może wyjść.
Dokładnie.
To co, bosik?
No bosik, no to pylon teleportujący i mamy siódma trzydzieści dokładnie jest noc i siódma trzydzieści, słuchaj, proszę ja ciebie, podejdę do tego tutaj, e, dziadka i nacisnę klątwa.
Mhm.
Chyba że ty byś chciał. E, na pewno, a do, dasz radę szybko uciec na górę i żeby cię nie hitnął?
Chciałbym. Tak. Nie.
<laughs>
<laughs> Ale spróbuję.
Dobra. No i wiesz, jaki jest plan. Wszystko ci wytłumaczyłem, jeśli chodzi o tego bossa, nie?
E, jakbyś mógł jeszcze raz powtórzyć, byłoby fajnie. Myślę, że też widzowie chętnie się dowiedzą, ja się jeszcze raz chętnie dowiem.
E, E, No to tak, na początku bijesz ręce, ponieważ każda ręka daje dwadzieścia pięć punktów obrony mu. E, I jak jedna ręka padnie, to on wypuszcza jeszcze czaszki, które trzeba będzie omijać w powietrzu, tak robiąc kółka, dlatego że one też robią kółka i mogą cię bardzo łatwo trafić i za dużo.
Dobra.
E, no i do tego jeszcze, e, właśnie wykonuje szarżę, w którą nie możesz dać się złapać, więc trzymaj mm, temp, znaczy odległość. No i oczywiście główną taką, tę głowę możemy bić dopiero wtedy, kiedy ręce zbijemy, bo tak to będziemy bili po jeden, póki rąk nie zbijemy, nie?
No rozumiem, pancerz klasycznie.
Dobra, e, potki możesz łyknąć sobie, słuchaj, B.
Mhm.
A, e, no tak, B, B, B.
Już? Obiadek już się łyknął też?
E, I pamiętaj też o binade'ach, jak on będzie szarżował, to też możesz używać, ale zobaczymy, bo zapinator tu jeszcze wyskoczył. Obiadek też się łyknął.
Dobra. E, jak go się przy...
E, no i możesz przywołać.
żeby porozmawiać ze starcem normalnie i coś tam kliknąć?
Tak, i klątwa, nie wiem co tam jest, jak to przetłumaczyli.
No, klątwa. I teraz uciekać od razu, jak kliknę.
I tyle, i się, tak, i się przywoła, i w prawo daszuj.
Ła! O!
Dobra, no i jest. I bijesz łapę.
No jest.
Łapę bijesz.
Dobra. Zapinatorem.
Tak. No i staraj się, żeby w ciebie nie wchodził, bo cię może główką bardzo dużo zadać.
Dobra. Dobra. Jest usiłowane.
Dobra.
No, toczy się. Jak żaba na monocyklu.
Dokładnie. Ja ci powiem też, że zapomniałem cię poprosić o to, żebyś mi dał e, łuk. E, I to jest troszkę problem, bo nie mam z czego bić, ale jakoś to ogarnę.
Czekaj, to czym mam go bić?
E, Zapinatorem. Ty masz za darmo jakby, bo masz meteorytową, meteorytowy set.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Oj! Jak się chłopiec potoczył!
Dlatego wydaszuj, daszuj, daszuj, daszuj.
Oj! Oj!
Dobra.
Dobra.
Ja może jakoś uda mi się go odciągnąć od ciebie.
Nie no, jakoś leci, tylko no tak raz mnie e, dosyć mocarnie pochwycił, że tak się wyrażę.
No, no, no.
Ale na ogół wydaje mi się, że całkiem spoko mi póki co wychodzi jego dodżowanie. A używać tych jego pszczółek? W sensie...
No muszę używać, bo ja nie mam broni żadnych.
Ale ja czy mam używać?
E, później, później. Ty masz zapinatora używać, bo masz, nie, nie masz żadnych kosztów.
Dobra. Oj, oj!
No i łapki padają i zobaczymy, jak to pójdzie. No nie możesz dać się hitać. Uciekaj po prostu Hermesami.
No staram się, staram się, tylko że no tam...
O, łapa, łapka padła.
Dobra. Teraz mówię, że będą te czaszki.
Tak, będą czaszki. O, teraz widzisz? I kółka trzeba robić.
Nie widzę w ogóle tych czaszek.
Nie widzisz? Lecą właśnie. Tu.
No dobra, są. I co teraz? Niszczyć czaszki?
E, bi, e, e, bij jego. Czaszki nie. Czaszki to są tylko ataki.
Dobra. Gdzie on jest? Tu jest, dobra.
Tu jest.
Ale mam wrażenie, że jest wolniejszy niż wcześniej.
No, nie wiem. Ale też dużo mu całkiem bijemy. Widziałem już, że walnąłem chyba za czterysta przed chwilą, ale nie jestem pewien.
O kurde bele. Żaba na monocyklu.
Dobra. No ja powiem ci, że to byłoby sto razy łatwiejsze, gdybym, gdybyś mi dał ten łuk, a ja ci zapomniałem o tym powiedzieć i...
Mogę ci dopnąć.
No to spróbuj mi dropnąć, bo...
Gdzie jest ten łuk? Gdzie jest mój łuk?
Dobra, wiesz co, może dobijemy go. Bo cię, no, tak, tak podczas walki to średnio trochę.
Dobra, trudno. Czy ja go nie wrzuciłem?
Myślałem...
Co ja zrobię z tym łukiem? Jezu Chryste.
Nie mam... Dobra, bijemy, bijemy kolego. Bijesz?
Ja się boję, że ja go straciłem, słuchaj.
Dobra, trudno, bij, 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 bij. Teraz jest walka.
Dobra.
Ja może jakoś, wiesz, będę unikał i...
To już używać pszczół?
Tak, tak, tak. Jak będzie, będzie wykonywał szarżę, to masz najłatwiej.
Dobra.
Do tego...
A to rzucać bezpośrednio w niego.
Tak, tak.
Dobra.
Te czaszki.
Żyj pszczółki, ziomek!
Też... Dobra, i zapinatorem go też klep, jak możesz.
Gościu, on teraz leci sklepany przez pszczół, pszczelczą hordę.
<laughs>
Pszczelczą. Ohohoho!
Teraz zapinatorem możesz go traktować.
Dobra. Ale jest robiony przez moje pszczółki. Przez moich sługusów.
<laughs> Dokładnie tak, słuchaj, dokładnie tak.
Dobra. I cyk, Pinejda. Gościu, jesteś klepany, krótka piłka z mojej strony. Łatwo.
No i padł.
<laughs> Dobra, teraz pora ustalić, co ja zrobiłem z tym cholernym łukiem.
<laughs> No właśnie nie wiem, ale ja się czułem troszkę useless, bo musiałem naprawdę improwizować, żeby coś bić w tej walce.
Hmm.
Tak naprawdę, ale daliśmy radę.
A to soreczka, byczku, soreczka.
Znaczy nie, ja ci zapomniałem powiedzieć o tym.
Mam tutaj ostopioną furię chyży, to jest to?
To jest tak. Molten Fury. I jeszcze ten, strzały.
Aha, dobra, to ja nie wiem, co tu się stało. Proszę.
Jesterki, a jakieś jeszcze masz zwykłe? Bo szkoda mi jesterku używać teraz.
Nie widzę, słuchaj, chyba nie.
Hmm.
Stałem na czesterkach, ja się, słuchaj, pogol jestem ze mnie. Dobra, to dostaliśmy torby ze skarbami, I guess. Eee, tak, jest, to sobie zobaczmy, co tutaj jest. Kościana rękawica i ręka szkieletora.
I yy... O, ręka szkieletora nie jest... Znaczy to jest po prostu hook, hack, taki możesz się złapać dwa razy, łapki.
A jak się... Dobra. Dwa razy długi?
E, no to... No taki, taki sobie, mnie się nie podoba szczerze. E, a co do tego Bone Glove'a, no to powiem ci, że kiedyś to miało jeszcze sens, w tym update'cie to jest kompletne gówno. E, ponieważ e, kiedyś była jeszcze klasa, która się nazywa Thrower i wtedy to miało sens, a teraz jest na Rangera, a Ranger ma o wiele lepsze rzeczy. No i to na to raczej nie zwracaj uwagi. E, I wiesz co, cofnijmy się może i odłóżmy się, kasę tym bardziej.
Dobra. Dobra.
I ja też bym sobie strzały.
Ej, dawaj, idziemy na oczko.
E, no dobra, możemy.
Bo miałem taki ogólnie szalony pomysł, bo jak mam tego slime'a, nie, to jak skoczę na przeciwnika, to mogę w ten sposób jakby wtedy się od niego odbiję, trochę jak w Mario i mogę tak skakać po nim. I właśnie plan jest taki, żeby na tym oczku wskoczyć na sam szczyt świata. Proszę, one A of Cthulhu.
Tylko musi jeszcze ciebie fokusować, nie?
Dobra. Chodź tu, gościu.
<laughs>
<laughs> Jak można tak wysoko wejść?
Zobaczysz.
Ej, ale to jest łatwe. Ja myślałem, że tutaj będą potrzebne jakieś wielkie skillsy.
Nie.
<laughs>
A spadłeś? Czy się dalej trzymasz?
Nie.
To uważaj.
Trzymam się.
<laughs>
Wow, wow, wow. Jak mnie odbił chłop. A tutaj jest zmniejszona grawitacja.
No.
Dobra, nie przebiłem się z powrotem.
I spadasz teraz?
Tak.
To prawdopodobnie on zniknie, bo jesteśmy za daleko od niego. Ale zobaczymy, może tu prze... Ej, przemienił się jeszcze. Może tu zdąży jeszcze dolecieć, nie wiem.
Może? Chodź tu, ziomek.
O! Nie, już zniknął. <laughs> No i tyle go widzieli.
Aj, szkoda.
No takie śmiesznawe.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Śmieszny jest ten slime strasznie. Dobra. E, bo w sumie teraz mamy jakieś trzynaście czternaście minut, to co dalej?
Dungeon po prostu.
O kurde, idziemy do dungeonu?
Przecież... No tak, właśnie dlatego go biliśmy, żeby tam iść.
Pyte. A, ja myślałem, że bossa klepaliśmy samego w sobie, żeby tak, wiesz, mistycznie.
No nie. Nie!
Otóż nie, kolego.
Dokładnie.
No tak średnio bym powiedział. A co z tą kościaną ręką?
No to, to jest shit.
Dobra.
To jest item ekspertowy, ale w, tej, w tym update'cie nie ma zbyt sensu i mają go zbuffować, żeby był użyteczny jakkolwiek.
Ej, a to był jakiś sposób, żeby szybciej przerzucać item do skrzynki?
Shiftem?
O! O! Jak dobrze.
Ej, czaisz, że brakuje nam dokładnie dwóch sztabek meteorytu na drugi set?
Dobra.
Mogę sobie, mogę sobie polecieć na szybko po te bryłki tam wyskubywać z tego i na, na cięciu.
Jasne.
No bo po prostu, kurczę, jak już mamy dwa...
Lecę z tobą.
Dwa, to chyba... Aha, dobra, to w tamtą stronę. Bo jak właśnie mamy te zapinatory, to szkoda ich nie używać, a wiesz, darmowe byłoby.
No. Za darmo.
No. No tutaj jeszcze trochę, tutaj, nie wiem. O, tam masz nawet spore ilości.
No, normalnie. Ja to wiem, jak się ustawić. <laughs> Dokładnie tak.
Dokładnie. No i fajnie będzie, kurczę. Słuchaj, to jest... Ten zapinator to, że tak powiem, made my day, bo gra to będzie już skończona w tym momencie. <laughs> Da się kłaść manekiny w tej grze dla ozdoby i mogę walnąć tu jakąś zbroję, na przykład tę, której nie używam.
Mhm. Gdzie masz manekina?
Tu, tu się skrył.
Aha, dobra, tu się schował.
No.
Siema.
No i ty, tyle w sumie.
Dobra, to gdzie teraz?
Możemy iść na dungeon.
Dungeon. Mm, to niby jest Snow Pylon.
Kierunek dungeon.
Oj, muszę przestać używać tego cholernego lusterka. Wypadałoby.
Ogólnie to, żebyś tylko wiedział, przeciwnicy raczej nie powinni nam sprawiać problemów. Natomiast z przeciwników tam kościanych, czyli kościotrupów, <laughs> hehe, e, e, z jakąś szansą wypadają złote klucze i ze slime'ów takich większych wypadają ze stuprocentową szansą klucze.
Mhm. Hehe.
Jeszcze z banków bodajże mogą wylecieć, jeśli dobrze myślę. E, no i tych klucze będziemy potrzebować, żeby otwierać skrzynki z itemami.
Mhm. Dobra.
I to właściwie główny cel nas tutaj, na, nasz tutaj.
Dobra. To e, mówisz, że będą slimy?
E, masz... Będą, ale to jed... znaczy to są takie pojedyncze, nie warto brać y, tego żelu.
Okej.
Jeśli o, o to pytasz.
Ej, przed chwilą mi się odpalił, odpaliła ta moc na Zapinatorze, żeby, że ma chyba bardzo, bardzo dużo knockbacka i go tak odrzuciło.
<laughs> Oj, pułapka.
<laughs> Bardzo daleko. To jest zabawne. No trzeba też uważać na pułapki.
Oj, tam pułapki. Ja tam idę prosto.
Też uważaj, właśnie musisz bardzo uważać, bo możesz się rozjechać.
Krótka piłka.
Masz już...
A tutaj faktycznie jest potrzebny klucz. Wszystko się zgadza, panie kolego.
No tak. Poniżej połowy H P już masz, więc uważaj.
Już nie.
O, klucz, patrz. He!
Gdzie?
Leży se. Tam po prawej ode mnie.
Ej, faktycznie. <laughs> One tak leżą po prostu?
<laughs> No, musiał być silnik albo dzbanek rozbity.
A. Napad na loch. I co teraz? E, Muramasa, niebezpieczny.
O! To, to się przyda do zrobienia e, takiego miecza, z którego jeszcze później można robić inne miecze, z którego jeszcze można później robić inne miecze. Zobaczysz. Bierz to w każdym...
Ile tych mieczy, mocium panie?
Dobra, ogólnie to, to naprawdę są takie połączenia w tej grze chore yy, i to jest jedna z rzeczy, które są potrzebne do tych połączeń.
Dałoby się wkopać w dungeon, żeby strażnika nie budzić?
Nie, nie właśnie.
A, <laughs> to było szybkie.
No.
Nie.
No nie, no dlatego trzeba zabić.
Nie.
Nie. E, wiesz co to jest tutaj?
Jakaś stacyjka, I guess.
Tak, e, to jest na mikstury i to sprawia, że mamy ileś tam szans na zatrzymanie składników. Czyli jest dosyć, dosyć fajny, bierzemy to oczywiście.
O, spoko sprawa. Aha, to możemy zabrać ze sobą.
E, tak, i w ogóle też możemy brać książki, to można też robić półki z książkami, ale to co, y, znaczy nie bierz raczej, to co chciałbym ci tutaj powiedzieć jeszcze, że możesz się rozglądać y, za taką książeczką, która się nazywa Waterbolt. Ona będzie na obrazku taka granatowa, parę pikseli praktycznie.
Dobra.
Y, ona była kiedyś o wiele bardziej mocna, natomiast teraz już tak jest mech, ale wciąż można używać. O, widzę, że kruszy, kruszą się bloki.
Aha. Co tu się tak kruszy?
Tu jest pułapka. Pułapka do kolców, więc uważaj.
Aha. Dobra. Jak to się psuje ten...
O, klucz.
O, kluczyk, fajnie.
To się psuje?
Jak się psuje te garnki?
E, po prostu bijesz w nie czymś.
A.
Strzelasz.
Okej. O, tam się ktoś pojawił.
No.
Ten chłopiec strzela.
Czarodziej.
Człowiek renesansu.
<laughs> A w ogóle y, zwróć uwagę, jak te twoje, jakby te, te laserowe strzały biją, jak atakujesz przeciwnika.
Okej.
W momencie ataku takie rzeczy mogą się dziać. Wylatuje gdzieś przez pół mapy, na przykład.
Mhm.
Patrz, walnij w niego, no. O! <laughs> Widziałeś?
No widziałem, że właśnie tak drugi jakby podleciał.
Tak, tak, zrespiło się w innym miejscu jakby.
Mhm.
E, też może przechodzić przez bloki, tak, tak sobie o. E, I są na przykład zadać dziesięciokrotnie czy tam piętnastokrotnie większy damage. E, odrzut niesamowity przez całą mapę.
Mocarnie, co tu dużo mówić, panie kolego.
O, mechaniczka, mechaniczka. Musimy ją uratować. Nie, nie! Umarła!
No i psu w przysłowiową pupę.
Mieliśmy ją uwolnić, ale zrespi się następna. A tutaj e, powiesz, co to za stacyjka, nie? Jak klikniesz na nią prawym przyciskiem myszy, to dostaniesz takiego buffa, e, który pozwoli ci zrespić drugiego miniona.
Mhm.
To jest... Uważaj, kolce!
Halo!
Było blisko.
No, wych-, wychiluj się. E, I możesz z-, dwa impy zrobić na przykład. Wiesz, mam dwa impy.
O, faktycznie.
No, bierzemy też. Jak będziemy chcieli bardziej summonerem pograć, to może się przyda.
Dobra.
A tak to ostrożnie, żeby się...
Mhm.
No właśnie nie da się hitnąć teraz.
No tutaj strzelam dumnie i majestatycznie. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu.
No, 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 uważaj, uważaj.
No, przepuść mnie. Let me in.
Tutaj znowu są kolce, więc uważaj.
Dobra.
Musi-, musisz dobrze wskoczyć. O, <laughs> i tak oberwał.
<laughs> Byłem ostrożny, dobra?
Dobra, dobra, spokojnie.
Ja w ogóle nie oglądałem, że to są kolce i tam wchodziłem na pewniaka.
Ej, wiesz co, ja tak pa-, co tu jest, kurde? O! Jedzonko wypadło.
O, jedzonko.
Weź sobie to, weź sobie to zjedz, wypij.
Dobra. Eee, jedzonko jakieś mi tu dałeś. Uciekający stół, cream soda.
O, patrz, ile tam jest mobów, co jest?
No, widziałem właśnie, widziałem.
Impreza. E, słuchaj, rozbijamy tutaj klocki, to są kruszące.
Mhm. I przez nie możemy się wkopywać jak...
Tak, znaczy ogólnie wszystko teraz możemy tutaj kopać. A, tak.
Aha, bo zabiliśmy tego dziada.
Znaczy nie, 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 wcześniej też byśmy mogli, ale ten kilof, który mamy, nam na to pozwala.
Dobra, bo tutaj się jakaś kula toczy.
No to jest slime tam. A kula jeszcze taka ognista, nie? Taki pierścień, no.
Mhm.
To jest, tego się nawet zabić nie da.
Co jest? Dlaczego? Jak się te pociski... Co tu się... Te pociski?
No właśnie, mówię, takie rzeczy się... Uważaj, uważaj teraz. A dobra, spoko. Zawróciło. Eee, no pociski takie rzeczy robią, widzisz, teraz spowolniły się i zadają obrażenia jeszcze.
No to śmiesznie. Dobra. U...
Leci coś tu. Uważaj, kolejny.
Ty dziadzie.
No, weź tam z serduszka sobie.
A, tu są, no.
A!
Oj!
Pułapka była.
That was bite.
Uważaj, uważaj!
Ona da się ją zabić?
Nie, właśnie nie.
A, a ja mu tutaj strzelam. <laughs>
<laughs> Dobra, to może przeczekajmy trochę. Położę ognisko jakieś czy coś.
No spoko. Tutaj bym nieco się chętnie podregenerował, bo z tym ciężko mnie dosyć stoi.
Tylko tu nam będą krążyć te, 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 te pierścienie, to lepiej obmuruję, to one się jakby zawrócą.
Mhm.
Oto.
Dobra.
E, no, wypadł mi kluczyk. E, jeszcze powinna ci wypaść taka lalka.
No. E, laleczka, powiadasz.
Gdzieś tu widziałem.
No, lalka wudu kuśnierza.
Ona jest e, dosyć rzadka, a później jeszcze jest rzadsza. No w każdym razie to jest przywoływaczka Skeletrona, gdybyśmy chcieli go bić ponownie.
Aha, dobra.
Bo już tego starca tam nie ma po prostu, nie?
Mhm. No i cię kieruję przecież, wiadomo.
No cóż.
Oj!
Patrz, ile mobów tam będzie, to ja to rozkopię.
Dobra, to ja tutaj będę ich zapował.
A jak w ogóle była mechaniczka, to jeśli ją uwolnimy, to ona przyjdzie do naszego domku i będziemy mogli robić mechanizmy w tej grze.
Mhm.
Właśnie od tego etapu już można.
Jak w Minecrafcie.
Jezus, nie no. Enough. <laughs> Mechanizmy.
Jak w Minecrafcie.
O Jezu. No, aj, ale mechanizmy raczej powstały, wzięły się od Minecrafta przede wszystkim.
O! Są, je-, jest mechaniczka.
Kluczyk?
No to możesz ją uwolnić.
A. Siema. Dzięki, kwestią czasu było to, kiedy skończy tutaj jako reszta z tych szkieletów. Ty, co to jest?
To jest, e, skrzynka, tylko ona jest dopiero jakby, no prawie że pod koniec gry do otworzenia, po planterze dokładnie. E, to jest, to jest tak zwa-, plantera.
Czym jest planter?
E, to jest tak zwana k-, skrzynka biomowa, czyli motywu Corruption i tam jest taka, można nazwać to legendarną bronią.
Mhm.
Jest jeszcze skrzynka Crimson, jest skrzynka pustynna, dżunglowa, e, Halo, którego jeszcze nie mamy tego biomu.
Jest tylko jedna na świat, czy jest ich kilka?
Tak, dokładnie, dokładnie, jedna.
O kurde. To mocarny item tam musi być w środku. W takim razie.
No, zależy, zależy. Na pewno jest unikalny i jeden na świat, nie?
O Jezu, jak mnie tutaj gastrolowałem, tutaj kolce zaczepiłem, a tutaj ściany się kruszą.
He, no właśnie, widzisz, jest, jest problem.
O kurde.
Dobra.
Czekaj.
<laughs> Niestety, nie da się.
A! Ja bym tak... Czekaj, jeszcze raz.
Czemu? Nie!
Ja tego nie zrobię no damage? A! Dobra, nie.
<laughs> Nie zrobisz.
Nie zrobię tego. <laughs>
Tutaj jeszcze większe problemy będą, bo kolce.
No. Jezu, ile można uba...
Dobra.
Matko Boska!
Wydaszuj sobie.
A, bo jeszcze mam daszę, dobra, to faktycznie... O Jezu, o Jezu! Ojej!
Dobra, no czasem lepiej tak przelecieć na pałę.
O, i mamy skrzyneczkę. Pyk. Ojoj, co tu się stało? E, kobaltowa tarcza?
Bardzo dobry przedmiot, to sprawia, że cię przeciwnicy nie mogą nokować, odpychać i później możesz go łączyć z innymi.
O! Spoko sprawa. E, dobra, co tu jeszcze mamy? Podejrzanie wyglądające oko.
To jest przywoływaczka, oczka.
No, e, czesterki, platyna.
Uważaj, plecy. Plecy, plecy.
To jest wklepane, gościu. To co, założyć tę tarczę?
Eee, no możesz.
Co tutaj mam za skrzynkę? O, mogę?
Eee, skrzynka biomu hardmode'owego, który się nazywa, który się nazywa Hallow.
A, to nie mogę. Hello?
No bo są te skrzynki biomowe, nie?
No! Cholerne kolce.
Kulcy.
Matko Bosko, to jest dramat jakiś, panie kumplu, to jest dramat!
Jest dramat, jest. No uważaj, ale...
No! We wszystkie kolce wchodzę, dosłownie.
<laughs>
Ja sobie nie <laughs> żałuję. E, wodne berło, uważaj, czaszka idzie.
Wodne berło? Co?
I klucz cienia, o.
W-, wodne berło. Water... Aquascepter? Chyba tak.
E, przy, przywołuję strugę wody.
Jeju, to jest, to jest shit. Nie lubię tego.
Dobra. Jak uważasz, panie kolego, jak uważasz? Ty tutaj jesteś mistrzem.
Jeju, patrz, ile ich się porobi.
Panie! Panowie, ilu was tam? Halo?
A wiesz co było tu fajne, zobacz.
No, nie najgorszy pomysł.
Tak, żeby może wyczyściły.
Półki.
No to musisz uważać.
Dlaczego?
Kolce są i spadnij tu do mnie, tak żeby przyfruń sobie, nie?
A.
No, mm, musisz uważać na dasze. <laughs>
<laughs> Przepraszam, ale mnie to bawi. Niebieski księżyc. O.
E, Blue Moon, no to jest jeden z faili, ja nie jestem fanem, ale możesz używać.
Wygląda dobrze.
Na, na pewno zamiast kuli bólu to jest jakby ulepszona wersja już kolejna.
Słuchaj, bo ja już slotów nie mam, to jakbyś mógł
No to wrzuć mi coś tutaj, ja mam...
No to dobra, weź sobie skrzynkę po prostu, co?
Dobra, a potki są, a mi brakowało akurat. Ej, slime jest. Zabiję go dla klucza.
Dobra. Aha, tak, jak mówiłeś, dobra, ze slime'ów, dobra.
No tam ze slime'ów akurat ze stuprocentową szansą, nie?
Jakbyś mógł zejść z skrzynki. Dziękuję.
<laughs>
E, magiczny pocisk mistyczny.
E, to jest spoko, bardzo na maga.
Kolejny klucz cienia.
O, możesz mi dać.
No to w sumie weź całą zawartość skrzynki, bo ja już naprawdę miejsca nie mam.
Dobra, ogólnie Magic Missile dostał reworka w tej wersji, jest naprawdę dobry.
Mhm.
I bo ogólnie można tym naprowadzać.
Ło!
Mogę sobie, patrz, jakieś, nie wiem, robić jakieś kształty.
Mhm.
E, no i mogę tym gdzie chcę. Mogę też to puścić, rzucić i to poleci. I mogę też tym w ziemię uderzyć, to wybuchnie.
No.
Albo przebije paru przeciwników tam jeszcze.
O kurde. Ale mocna broń.
No, reworka potężnego. Wcześniej to było gówno, teraz jest mistrzowskie. Jeszcze jest ulepszona wersja taka ognista i ona jest w piekle. Więc lepiej z tej...
A.
Oj. Ulepszonej można tam teraz, jak gramy już pod maga, bo wiesz, Zapinator jest magiczny, to możemy właśnie sobie zrobić tego Flame Lasha i tam tę lepszą broń i używać naprzemiennie z Zapinatorem.
Mhm. Mm, I co my tu mamy? Kobaltową tarczę, potem kolejną przywoływaczkę, kartę dobra.
Przyda się. To mogę wziąć, jak chcesz.
Weź sobie co tam. Ja wziąłem co mogłem. Ojej, ile ich tu tam jest?
Biorę co los da. O patrz, tu jest obraz fajny, nawiązanie do stworzenia Adama.
No, widzę właśnie.
I to jest stworzenie Guide'a, po prostu guide jest z gry jakby narysowany. Dużo takich jest śmieszków w tej grze. Obrazów i innych.
Fajne są takie śmieszki, ja tam bardzo szanuję takich twórców.
Na przykład gdzieś tam Napoleon przekraczający rzekę, to jest zrobili... O, to, to, to dokładnie to, dokładnie o tym mówiłem, nawet nie widziałem tego obrazu.
Oj!
To jest Napoleon przekraczający rzekę i zrobili tam na jednorożcu z Terrarii.
Dobra.
Wiesz co, tutaj po lewej jest jeszcze skrzynka. Dwie nawet.
Tutaj też widzę skrzynkę.
Dobra, no to lecimy po kolei.
Oj, kolce, kurde. Podhealowałbym się. E, znowu niebieski księżyc, klucz cienia i dużo jakichś takich drobin, drobinek. To weź tam do końca.
Dobra. To, to uważaj, bo teraz lecą przez ścianę. Bo te czachy w ogóle przez ścianę lecą, nie wiem, czy zauważyłeś.
No, zauważyłem, zauważyłem.
No, to trzeba bardzo uważać. O, dwie skrzynki.
O.
Mogę jedną otworzyć.
Jasne.
Jojo!
E, muras, muramas, bla, bla.
Muramasa, dobrze, na drugą będzie.
No.
Na, na, na drugi ten super miecz kozacki. A tu jest Valor, jojo.
No to weź sobie. Oj, ojo.
Obrywasz.
A, Jezu Chryste, ja myślałem, że ty przy mnie stoisz, że jakiś mob mnie klepał.
Dobra. No. Dobra, żyjesz.
Ja bym nie żył. Tam coś jeszcze jest dalej? Jezu, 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 Jezu. Jezu, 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 Jezu. Siema.
Siema. Dobry Jezu, a nasz panie. Dobry Jeżu.
Daj mi wieczne spoczywanie.
Uważaj.
Niech spoczywa w pokoju.
O nie, ten, ten co przez ścianę bije. O, dobra, jest.
Gdyby on chciał, to mógłby być takim groźnym.
Uważaj.
O, mogę to H P?
Możesz.
Dziękuję.
To jest skrzynka drewniana. Uwaga, tam jest płytka, więc nie, nie idź tam.
Gdzie?
Dobra. No, tam gdzie poszedłeś. Ale cudem to ominąłeś.
Ja to jestem szczęśliwy chłopak.
A co tam było?
Eee, nic.
Złoty klucz pewnie.
Klucz na pewno, no.
Tu, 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 tu.
To co, kończymy <laughs> tego dungeona?
No, za chwilę. Dobra, no.
Spadł mi na głowę.
No.
No, więc będzie trochę cięć, ale myślę, że odcinek wyszedł całkiem spoko. No to dzisiaj sklepaliśmy jednego bossa, pobawiliśmy się drugim bossem, odwiedziliśmy dungeon, więc myślę, że w miarę spoko. Także dziękujemy ślicznie za uwagę, był ze mną
Mangetsuu.
i no, do zobaczenia w następnym odcinku. Co będziemy robili w następnym odcinku?
Zobaczymy. Możemy na przykład pustynne cave iść tam zobaczyć parę takich dość ciekawych przedmiotów jest z fajnymi mechanikami. E, można coś ołowienie zahaczyć, ale nie trzeba i można też iść na Wall of Flesh, ale jeszcze Old One's Army jest. No i tyle w sumie.
Dobra, no to siemanko.
Siemanko.